Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Konferencji, która jest poświęcona tematowi roszczeń majątkowych środowisk żydowskich, wspieranych niestety przez aparat państwowy Stanów Zjednoczonych. Bardzo proszę o zabranie głosu jako pierwszego przewodniczącego Koła Poselskiego Konfederacja, posła Jacka Wilka.
Szanowni Państwo, wbrew zapewnieniom i zaklęciom naszego rządu, naszych najwyższych przedstawicieli, sprawa ustawy czterysta czterdzieści siedem cały czas ma swój ciąg dalszy i nie dajemy się wprowadzić w błąd tym zapewnieniom, że nie będzie to miało żadnych konsekwencji. Pan redaktor Stanisław Michalkiewicz w poniedziałek ujawnił notatkę M S Z dotyczącą tej sprawy, która nie pozostawia żadnych złudzeń. Ta ustawa będzie w Polsce realizowana, takie są oczekiwania strony amerykańskiej i musimy być na to przygotowani. I co niestety najgorsze, wygląda na to, że obecny rząd, obecna władza temu sprzyja i właściwie na to już przystał. O przekazanie szczegółów, o pokazanie, przedstawienie szczegółów poproszę pana redaktora Stanisława Michalkiewicza.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, notatka pochodzi z dwudziestego dziewiątego października ubiegłego roku, a dotyczy rozmowy, jaka odbyła się w Ministerstwie Spraw Zagranicznych z udziałem pana ambasadora Chodorowicza, który jest pełnomocnikiem ministra spraw zagranicznych do spraw kontaktów z diasporą żydowską, z panem Tomaszem Yazdgerdim, jego amerykańskim odpowiednikiem, pełnomocnikiem Departamentu Stanu. Notatka w gruncie rzeczy sprowadza się do relacji z tego, co mówił partner pana ambasadora Chodorowicza, a mówił on w tej swojej, w tym swoim wystąpieniu nakreślił coś w rodzaju mapy drogowej, według której te roszczenia żydowskie mają być realizowane zgodnie z oczekiwaniami strony żydowskiej i strony amerykańskiej. I przeczytam jeden najważniejszy moim zdaniem akapit. Ten rozmówca pana ambasadora Chodorowicza konsekwentnie podkreślał, że zdaje sobie sprawę, iż sprawa restytucji musi być rozpatrywana w horyzoncie czasowym dwa tysiące dziewiętnastego roku jako roku wyborczego w Polsce, z podstawowym terminem w postaci wyborów do parlamentu na jesieni dwa tysiące dziewiętnastego roku. Podkreślił, że strona amerykańska jest zainteresowana, aby w okresie do wyborów parlamentarnych w Polsce, a jednocześnie do momentu przekazania do Kongresu raportu w ramach ustawy Just, strona polska w konkretny sposób posunęła kwestię restytucji do przodu. Postęp w kwestii restytucji zdefiniował jako przystąpienie przez stronę polską do procesu prowadzącego do definitywnego rozwiązania kwestii restytucji, która to który to z kolei rozumiał jako podjęcie rozmów z przedstawicielami społeczności żydowskich, przede wszystkim negocjacji o charakterze finansowym, mającym na celu ustalenie konkretnych kwot możliwych rekompensat, które jego zdaniem mogą mieć częściowy charakter. Podkreślił, że strona amerykańska nie oczekuje i nie spodziewa się działań legislacyjnych w określonym wyżej horyzoncie czasowym, natomiast uważa za możliwe konkretne rozmowy i działania nie mające wymiaru publicznego i formalnego. W przełożeniu na język ludzki chodzi o to, że strona amerykańska rozumie, że trudność sytuacji rządu i wprawdzie domaga się, żeby prace nad kompleksowym ustawodawstwem, o którym wspominał czternastego lutego sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych pan Pompeo, jednak posuwały się do przodu, a po wyborach, kiedy już te obawy nie będą miały znaczenia, żeby już były możliwe przedsięwzięcia publiczne i formalne, to znaczy, krótko mówiąc, przeforsowanie tego ustawodawstwa, które by żydowskim roszczeniom majątkowym nadało pozory legalności. Nie, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie przewiduje bowiem ustaw tajnych. Każda ustawa musi być jawna i opublikowana w Dzienniku Ustaw, więc w tym momencie już rzecz się staje i publiczna, i formalna. I jeszcze jedną, na jedną rzecz, właściwie na dwie rzeczy chciałbym zwrócić uwagę Państwa. Tu pod sam, na sam koniec, na samym końcu pan ambasador Chodorowicz przedstawia własne wnioski z tej rozmowy i powiada tak. Nie ma przesłanki, to jest może istotna informacja z punktu widzenia stosunków dwustronnych amerykańsko-polskich, nie ma przesłanki, by sądzić, że zbliżające się wybory do Kongresu U S A i ewentualnie przejęcie Izby Reprezentantów przez demokratów mogłoby zmienić na lepsze aktualne proporcje między liczbą kongresmenów nieprzychylnych i przychylnych Polsce w kontekście restytucji mienia żydowskiego, co może mieć realne konsekwencje dla procedowania w Kongresie sprawie, spraw istotnych dla współpracy bilateralnej polsko-amerykańskiej. I to jest jedno takie, jedna taka ważna uwaga pana ambasadora Chodorowicza. Druga, to właściwie też jest informacja. Należy zauważyć, że strona amerykańska konsekwentnie współpracuje z Muzeum Historii Żydów Polskich Polin i równie konsekwentnie podkreśla fakt tej współpracy. Co z tego wynika? No, Nie, nie, tego nie będę pokazywał, bo to może... <laughs> Tak. Więc to z tego wynika, że Muzeum Historii Żydów Polskich Polin nie jest taką typową placówką muzealną, tylko jest elementem, który ma na celu ułatwienie przeforsowania pewnego przedsięwzięcia. No, co tu dużo ukrywać, bardzo nieprzyjemnego i bardzo niebezpiecznego wobec Polski.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym złożyłem interpelację, czternaście pytań do pana premiera Morawieckiego. W tych pytaniach domagam się wyjaśnień dotyczących tej notatki, która została ujawniona przez pana redaktora Michalkiewicza, ale domagam się wyjaśnień obejmującym okres rządów co najmniej premier Szydło i premiera Morawieckiego. Jakie naciski były prowadzone w tej sprawie na Polskę, jakie są ustalenia, jak wyglądają negocjacje, kto się spotyka, w jakim trybie, w jakich okolicznościach, na jakim szczeblu, czy rząd amerykański, czy również środowiska żydowskie. No to jest czternaście pytań bardzo szczegółowych, jeszcze z podpunktami. Mam nadzieję na szybką odpowiedź, bo w interesie polskiego rządu powinno być jak najszybsze przecięcie w tej sprawie niejasności, wątpliwości, spekulacji i pytam, czy rząd zamierza jednoznacznie zadeklarować brak woli realizacji tych roszczeń. Natomiast chcieliśmy również zapowiedzieć, że w przyszłym tygodniu w związku z posiedzeniem Sejmu, zaraz po świętach, będziemy domagać się publicznej informacji ze strony pana premiera Morawieckiego na forum, na, po, na posiedzeniu Sejmu odnośnie tej, tej sprawy, odnośnie tego skandalu. Poproszę o zabranie głosu w tym momencie Roberta Bąkiewicza, prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
Proszę Państwa, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości od lutego bieżącego roku prowadzi kampanię Nie dla roszczeń, kampanię informującą Polaków o zagrożeniu ustawą cztery cztery siedem i bezprecedensową grabieżą państwa, państwa polskiego. W tej chwili postanowiliśmy o pewnej kumulacji tych działań. Ta kumulacja będzie miała miejsce jedenastego maja w Warszawie, na ulicach Warszawy. Rozpocznie się o godzinie czternastej pod Komitetem Prezesa Rady Ministrów, gdzie stamtąd przejdziemy pod ambasadę amerykańską. Te dwa miejsca są jakby symboliczne przy procedowaniu tej ustawy i przy współpracy, o której słyszymy tutaj rządu polskiego z, z rządem amerykańskim. Trzeba tutaj pamiętać, że postulaty nasze w, w ramach tego protestu jedenastego maja są postulatami po pierwsze popierającymi Polonię amerykańską, która tak bardzo, tak ambitnie walczy o polskie interesy w Stanach Zjednoczonych, a jest niewspierana w żaden sposób przez rząd R P, wręcz podejmowane są działania na rozbicie tych inicjatyw.
Po drugie, chcemy pomóc polskiemu rządowi stać z kolan, podać mu rękę poprzez wielotysięczne manifestacje i pokazać, że Polacy są narodem ambitnym, narodem, który nie pozwoli zakłamywać historii, ani ograbiać się na tak potężne pieniądze, ani sprowadzać się do ludzi, obywateli drugiej, drugiej kategorii. Trzeba pamiętać również, że jedenastego maja to jest sześć miesięcy, pół roku dokładnie przed Marszem Niepodległości. Jeśli chcemy wszyscy manifestować niepodległość jedenastego listopada, to wszyscy powinni się zjawić jedenastego maja, walczyć o tą niepodległość i suwerenność państwa polskiego. Powinniśmy zjawić się jak najbardziej licznie właśnie, żeby wesprzeć polski rząd, a jeśli polski rząd, jakikolwiek on by nie był, czy przed wyborami, czy po wyborach, żeby również rozumiał, że to jest ostrzeżenie narodu polskiego, że naród polski rozliczy wszystkich kolaborantów, wszystkich współpracowników, którzy będą współpracowali z rabusiami, z grabieżcami narodu i państwa polskiego. Dlatego zapraszamy wszystkich na ten marsz, nie tylko o poglądach narodowych, wszystkich patriotów, którzy uważają, że ta sprawa jest dla bytu państwa polskiego tak bardzo ważna. jedenastego maja, godzina czternasta pod urzędem Komitetu Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Brauna.
Przepraszam.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, ta sprawa ma szerszy wymiar. Nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o wrogie przejęcie terytorium i państwowości polskiej. O zgrozo przy zaangażowaniu konstytucyjnych organów państwa polskiego. Ze strony Żydów mamy do czynienia z usiłowaniem kradzieży zuchwałej. Ze strony Imperium Amerykańskiego mamy do czynienia z wymuszeniem rozbójniczym. Natomiast ze strony rządu warszawskiego, prezydenta Belwederskiego i wszystkich, wszystkich, którzy wdają się w te konspiracje, konspiracje przed narodem polskim. To już nie żadna teoria spiskowa, notatka ujawniona przez pana redaktora Michalkiewicza zaświadcza spiskową praktykę w naszych dziejach najnowszych, a zatem wszyscy, którzy w tym spisku, tej zmowie na majętność i suwerenność narodu polskiego uczestniczą, mamy do czynienia ze zdradą. Zdrada powinna być przykładnie karana. Jeśli chcecie Państwo doczekać się prawa i sprawiedliwości w tej sprawie, nie głosujcie na POPiS, głosujcie na Konfederację. Korwin, Braun, Liroy, narodowcy. My mówimy nie roszczeniom żydowskim.
Bezzasadnym roszczeniom, wyciąganiu ręki po mienie bezspadkowe. Tym roszczeniom nie można w żaden sposób uczynić zadość, pozostając w granicach prawa cywilizowanego i stąd naciski pozaprawne, niecywilizowane, zakulisowe. Głosujcie na Konfederację Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, zapraszamy do tego, żeby śledzić kolejne wydarzenia w tej sprawie. Apelujemy do Państwa, żebyście odpytywali członków rządu, odpytywali pana premiera o tę kwestię i śledzili odpowiedź na, na naszą interpelację, na interpelację Konfederacji oraz na prośbę o wytłumaczenie tej sprawy na najbliższym posiedzeniu Sejmu. Będziemy tego się domagali już dwudziestego piątego kwietnia. Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.
Panie redaktorze, w kwestii formalnej powiedział pan, że się minister spraw zagranicznych się nie zająknął w sprawie żydowskiej, więc ja, ja, przes ja przesłuchałem całe to jego wystąpienie, godzina pięćdziesiąt dwie minuty. Mam to przy sobie to nagranie, jak pan chciał, to udostępnię. Zająknął się odnośnie ustawy czterysta czterdzieści siedem, powiedział, że ona na terenie kraju naszego nie obowiązuje i jeżeli po prostu jakieś lobby żydowskie ma pretensje, to powinno się zgłosić do rządu niemieckiego lub rosyjskiego, a obywatel przeciętny może się normalną drogą starać, jak każdy obywatel polski, o odszkodowania wojenne. To kwestii formalnej tyle chciałem powiedzieć. No.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no, pan minister Czaputowicz dezinformuje opinię publiczną. Dlatego, znaczy, to jest taka, taki przykład półprawdy, bo ustawa amerykańska rzeczywiście nie ma zastosowania na terenie Polski, ale jakie ona konsekwencje prawne rodzi, niestety również dla Polski. Ta ustawa polega na tym, sens prawny tej ustawy polega na tym, że rząd Stanów Zjednoczonych przyjął na siebie obowiązek dopilnowania, żeby Polska te roszczenia zrealizowała. Więc w tym sensie ona Polski dotyczy. I pan Pompeo czternastego lutego nam to powiedział, wzywając naszych dygnitarzy do przyspieszenia prac nad kompleksowym ustawodawstwem. Jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę i to już pośrednio Polski dotyczy w sposób bardzo istotny. Otóż artykuł trzeci tej ustawy amerykańskiej mówi o tym, jak mają być rozdysponowane dochody z mienia bezdziedzicznego. Że mają być one przeznaczone na wsparcie ofiar Holokaustu, na sfinansowanie edukacji o Holokauście i na inne cele. I na inne cele. Nie, mniejsza o to, jakie inne cele, wiadomo, że jakieś tam się pojawią. Natomiast istotne jest co innego. Jeżeli dochody z własności bezdziedzicznej, która przecież jest na terenie Polski, mają być rozdysponowywane w taki sposób, to po pierwsze, jaki wniosek z tego płynie? Że ta własność bezdziedziczna musi zostać wyodrębniona, chociażby po to, żeby wiedzieć, jakie dochody przynosi. Bez tego się nigdy tego nie dowiemy. Więc musi zostać wyodrębniona. Skoro zostanie wyodrębniona, to ktoś musi nią zarządzać. No i chyba nie żaden czynnik polski, tylko przecież to środowisko, strona żydowska jest tutaj najlep- najbardziej kompetentna. A to znaczy, że ta własność bezdziedziczna, której rozmiary czy wartość jest oszacowana, została oszacowana w liście, jaki Światowa Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego w styczniu ubiegłego roku przysłała do Ministerstwa Sprawiedliwości w Warszawie, została oszacowana na bilion złotych. Czyli po aktualnym kursie ponad trzysta miliardów dolarów. To jest równowartość trzech rocznych budżetów państwa polskiego. I jeżeli tak, to znaczy, że własność bezdziedziczna na terenie Polski będzie zarządzana przez jakieś gremium żydowskie i środowisko żydowskie wyposażone na terenie Polski w tak ogromny majątek z dnia na dzień zyska dominującą pozycję ekonomiczną, która się przełoży na dominującą pozycję społeczną i polityczną. Po prostu będziemy mieli szlachtę. Więc mogę powiedzieć tak, no nie chciałem być niegrzeczny, ale je, minister spraw zagranicznych nie może takich rzeczy nie wiedzieć. Nie może takich rzeczy nie wiedzieć, chyba że nie wie. Oto mamy dwie możliwości. Albo pan Czaputowicz udaje durnia, albo nie udaje. Proszę bardzo.
Ale, ale kto, kto Czaputowicza powołał? To, to jest sedno.
No powołał go Sejm, znaczy powołał go pan prezydent stosownym dekretem. Pan Jacek Czaputowicz został ministrem spraw zagranicznych w następstwie głębokiej rekonstrukcji rządu, która nastąpiła na przełomie roku dwa tysiące siedemnastego dwa tysiące osiemnastego. Ta głęboka rekonstrukcja rządu była jednym z elementów rejterady Jak, jaką odbywa, i to do, do dziś dnia, pan prezes Kaczyński po felonii dokonanej przez pana prezydenta Andrzeja Dudę w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku. Pan prezydent Duda w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku po czterdziestopięciominutowej rozmowie telefonicznej z naszą złotą panią zapowiedział, że zawetuje ustawy sądowe i zrobił to. Co pani Złota mu powiedziała? No tego nie wiem, ale rzecznik rządu niemieckiego został o to zapytany i powiedział, że sprawa praworządności w Polsce była przedmiotem tej rozmowy, ale on nie ma zwyczaju ujawniać treści poufnych rozmów. No i tyle powiedział. Ale że sprawa praworządności była poruszana. I pan prezydent po tej rozmowie zawetował tej, te ustawy, przegryzając w ten sposób pępowinę, jaka łączyła go z Prawem i Sprawiedliwością. Przegryzł tę pępowinę, a tu jeszcze trzy lata do końca kadencji. No przecież nie będzie się wpatrywał w sufit i w żyrandole, ale żeby tam jakąś aktywność przejawiać, to musi mieć politycznych przyjaciół, jakichś nowych. I przyjaciele się zgłosili w postaci starych kiejkutów, ale powiedzieli, możemy się z panem przyjaźnić, panie prezydencie, ale nie za darmo. Ale nie za darmo. Jak pan nam przyniesie na tacy głowę znienawidzonego Antoniego Macierewicza, a to wtedy porozmawiamy. No i tak się stało. Jest takie opowiadanie Gilberta Chestertona Złamana szabla. Ono się zaczyna od takiego dialogu. Gdzie mądry człowiek ukryje liść? No w lesie. A jak nie ma lasu, to co mądry człowiek zrobi? A to zasadzi las, żeby schować w nim liść. Otóż głęboka rekonstrukcja rządu to był taki las zasadzony po to, żeby się pozbyć najbardziej znienawidzonych przez starych kiejkutów ludzi. I Antoni Macierewicz chyba był najbardziej znienawidzony z wielu powodów, zresztą nie tylko przez starych kiejkutów, bo tak, Salon nie może mu zapomnieć, że lustracji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. No tak ściągnąć majtki z autorytetów moralnych to po prostu niezapomniany widok, prawda? Wielkie wrażenie. Wywiad wojskowy W S I nie może mu zapomnieć, że zdelegalizował, że rozwiązał W S I.
Różni tacy tam filuci nie mogą mu zapomnieć, że unieważnił kontrakt na zakup śmigłowców Caracal francuskich. No, tak jak ktoś tam trochę się pochylił nad tą transakcją, to nie miał wątpliwości, że musiały pod stołem iść duże pieniądze. Bo te śmigłowce kosztowały dwa razy tyle, co inne kraje płaciły za te same. No chyba że tam jakieś wodotryski na nich instalowali, ale to nic o tym nie wiem. No i jak kontrakt został anulowany, to na dobry porządek trzeba było te pieniądze oddać, ale jak tu oddać, jak już ich nie ma, wydane zostały. No to wyobrażam sobie, ilu ludzi budziło się w nocy zlanych potem z bijącym <laughs> sercem. Prawda? To można znienawidzić takiego sprawcę do śmierci. No i wreszcie nasza niezwyciężona armia miała do niego pretensje o kurację przeczyszczającą, jaką tam zrobił. No to nazbierało się tego sporo. No i Antoni Macierewicz został zaszlachtowany na ołtarzu porozumienia pana prezydenta ze starymi kiejkutami. No i premierem został pan Mateusz Morawiecki i właśnie pan Jacek Czaputowicz z zadaniem ocieplenia stosunków z Unią Europejską. Powtórzę jeszcze raz, tej sztuki można dokonać tylko w jeden sposób, że będziemy się we wszystkim słuchali naszej złotej pani. I nasza złota pani tylko wyrozumiale, wielkodusznie nam pozwala na osłanianie tego posłuszeństwa trątadracką retoryką. Podam przykład. Kiedy Europejski Trybunał Sprawiedliwości, o czym już mówiłem, zawiesił ustawę o Sądzie Najwyższym, bo w maju będzie już tą merytorycznie orzekał o niej, ale na razie ją zawiesił, to co władze polskie zrobiły? Ano uchwaliły, <laughs> że się zawiesza. Sejm uchwalił, zatwierdził to zawieszenie. Więc mówimy, tu my tu nie damy ani guzika, ale jak potem już emocje ucichną, to oddajemy wszystkie guziki, prawda? No to tak to wygląda. Polska, jak powiadam, weszła między ostrza potężnych szermierzy. No i właściwie pytanie jest takie, jakie trzeba by postawić. Jakie są możliwości manewru naszego w tej chwili? Czy jeszcze możemy wybrać sobie volkslistę, jaką podpiszemy, czy już nie?